Anch'io sono stato insegnante nelle istituzioni educative dell'Ordine di Sant'Agostino.
Ja również byłem nauczycielem w instytucjach wychowawczych zakonu świętego Augustyna.
Sant'Agostino dice che il suono delle nostre parole percuote le orecchie, ma il vero maestro sta dentro.
Święty Augustyn mówi, że dźwięk słów uderza o uszy, lecz nauczyciel jest wewnątrz.
E poi aggiunge: quelli che lo Spirito non istruisce internamente se ne vanno via senza aver nulla appreso.
I dodaje, jeśli których Duch Święty wewnętrznie nie pouczy, odejdą niepouczeni.
Ci ricorda così che è un errore pensare che per insegnare bastino belle parole o buone aule scolastiche, laboratori e biblioteche.
Przypomina nam w ten sposób, że błędem jest myślenie, iż do nauczania wystarczą piękne słowa lub dobre sale lekcyjne, laboratoria, biblioteki.
Questi sono solo mezzi e spazi fisici, certamente utili, ma il maestro è dentro.
Są to jedynie środki i przestrzenie fizyczne, z pewnością przydatne. Ale nauczyciel jest wewnątrz.
La verità non circola attraverso suoni, muri e corridoi, ma nell'incontro profondo delle persone, senza il quale qualsiasi proposta educativa è destinata a fallire.
Prawdy nie szerzy się poprzez dźwięki, ściany i korytarze, lecz w głębokim spotkaniu ludzi, bez którego wszelka propozycja wychowawcza jest skazana na porażkę.
Noi viviamo in un mondo dominato da schermi e filtri tecnologici spesso superficiali, in cui gli studenti, per entrare in contatto con la propria interiorità, hanno bisogno di aiuto.
Żyjemy w świecie zdominowanym przez ekrany i często powierzchowne filtry technologiczne, którym uczniowie potrzebują pomocy, aby nawiązać kontakt ze swoim życiem wewnętrznym.
E non solo loro.
I nie tylko oni.
Anche per gli educatori, infatti, frequentemente stanchi e sovraccarichi di compiti burocratici, è reale il rischio di dimenticare ciò che St.
Również wychowawcom, często zmęczonym i przeciążonym zadaniami biurokratycznymi, grozi realne niebezpieczeństwo zapomnienia o tym, co święty John Henry Newman
John Henry Newman sintetizzava. St. John Henry Newman diceva con questa espressione: cor ad cor loquitur, il cuore parla al cuore, e che Sant'Agostino raccomandava dicendo: non guardare fuori, ritorna a te stesso, la verità risiede dentro di te.
zapomnienia o tym, co święty John Henry Newman podsumował wyrażeniem cor ad cor loquitur, serce przemawia do serca. A święty Augustyn zalecał, mówiąc: nie wychodź na świat, wróć do siebie samego. We wnętrzu człowieka mieszka prawda.